O, dzisiaj do szkoły. No tak. Idę umyć zęby. To nie moja. Która to moja? Na pewno nie ta. Dobra, tam. A. Tu. A, no tak. Maseczka. Okej. Woda. Umyć się trzeba. Naleję wody, naleję mydła, szamponu. Ciekawa jestem, co to jest. Żel na ospę? Spróbuję. Może nie będę mieć ospy. O, ale przyjemna woda. A, no tak, to nie mój pokój. W co się dziś ubrać? A, no tak. Sukienka. Chodź. Tak, dzisiaj to samo. Ubranko. A, bluza. Idę po moją bluzę i nałożyć plecak.
Fajnie wyglądam. Obudzę dziewczynę. Wstawaj, spóźnisz się do szkoły. Jutro wiesz, że nie idę do szkoły. Tak, jutro nie idziesz, ale dzisiaj idziesz. Jutro macie kino, a ty nie możesz na nie iść. Czemu? Nie mamy pieniędzy tyle. Idź myć zęby. Niesprawiedliwe. Wszystkie moje koleżanki będą w kinie. Niesprawiedliwe. Nie podoba mi się to. Jestem. Ubrania. Co chcę dziś? No to co zawsze chcę. To jak piżama jest. Nie obchodzi mnie to, daj to. O wiele lepiej. A ty posprzątaj pod biurku. Tak. Nakładaj plecak. No bierz swój plecak. Biorę. Dobra, nakładaj. Jeszcze tylko perfumy. Stań tu. Dobra, chodź. Telefon zapomniałam wziąć. Gdzie jest mój telefon? Gdzie jest mój telefon? Nie wiem, może mama ma. Dobra, daj mi jeszcze włożyć telefon. Chodź do windy i włożę telefon. Chodź. Ech. Dziewczyny już są pewnie w szkole. Minutę temu. Dobra, czekaj, tylko jeszcze telefon włożę. No chodź. Wiktoria jest przesłodka. Leon. Gdzie są ubrania Leona? Wstawaj, Leonuś. Super wyglądasz. Możesz się położyć. Z chęcią. O, Rosalia, a nakładałaś dzisiaj twoje krople? O, nie. A krople? Nie, nie. O, znaczy się nakładałam. Idę do toalety.
Nic nie wylatuje. Halo? No przecież nie używałam ich. No dobra, wycisnę resztki. Ale swędzi. Co się dzieje? Nic. Okej. Możesz iść? Tak. O, chciałabym iść już do pracy. Trudno. Nawet do szkoły nie mogę iść. Co za pech. To nie moje, ale zawsze Maja mi daje. Co? Jutro jest koncert Mikołaja? No przecież nie pójdę w tamtej masce. A w ogóle czy mi mama by pozwoliła iść z tymi pryszczami? Akurat dzień przed koncertem. Ja mam pryszcze. Nie interesuje mnie, kto dzwoni. Co się dzieje? Ale skąd to tu przyleciało? Przebiorę się coś w innego. Co to znaczy? Cześć, hej. <laughs> O, zupka. To nie moje.
Jest jakaś klasa. Numer 7. Tam są chyba jakieś osoby z mojej klasy. Zobaczymy, jak rodzicom się tu spodoba. Rozmawię z tą dziewczynką. Cześć, witam cię w naszej szkole. Wiesz, jak się nazywa? Okej. Okay. No, Axel Hag. To liceum? No tak. Na pewno masz 22 lata. No mam. Ale ten czas szybko leci. No leci bardzo szybko. Co się tak patrzysz? O, nic, nic. Wydaje mi się, że widziałam gdzieś tą dziewczynę. Oprowadzę cię o szkole. Widzę, że masz jakieś pryszcze. A, nie pytaj. O, ospa. Mhm. Ech, nie złapała rok temu. Mam jeszcze na nosie pozostałe krosty. Uf. Która to twoja szafka? To jest moja. Ładne. No, mi się też podoba. Mam ubranka. Lubisz sport? Mhm. Gdzie kupiłaś tą bluzkę? Nie pamiętam. Chodź dalej, oprowadzę cię. O, ktoś dostał 6 plus. No, ja też bym chciała dostać. Chodź dalej. Tu mamy źródełko z wodą. O, zawsze lubiłam, było takie zimne. No tu jest sala art. O, dzień dobry. Dzień dobry. To jest moja koleżanka. Okej. Ciekawie tu. Widziałaś kiedyś jeden trik? Proszę, nie wkładaj tego do coli. Zobaczymy, co się stanie. Lepiej nie. Zobaczmy, czy zadziała. Wow! Wow! To było ekstra! Mhm. Ale kola już nie jest taka dobra. No co ty myślałaś? Chodź na drugie piętro.
<laughs> 3 piętra. Do mojej głowy za dużo. Co to za sala? A, baletowa. O, co to? To chłopak z naszej klasy. Okej. To jest toaleta. No. Fajna. Nawet. Jest taka. O, tu jest szafka mojej najlepszej koleżanki. Okej. Ej, co to jest za chłopak? Najbardziej popularny chłopak w szkole. Okej. A co, podoba ci się? Nie, tylko tak patrzę. Chodź dalej. O, co to? Na różne te. O, stań tu. Nieźle. No. Chodź na trzecie piętro. No a co, tobie pryszcze wyskoczyły? No, mam ospę. <laughs> Oczywiście zapraszamy do naszej szkoły. Żartowałyśmy, gdybyś nie wiedziała. O, wiedziałam. Dobrze. No to zobacz, tu jest stołówka. O, od razu. Byłam ciekawa, jak to smakuje. Mój smak. <laughs> Tylko różne osoby pracują na stołówce. O, a co to? <laughs> Zapisy do konkursu. Konkursu? To nie wygląda jak konkurs. No, do takiego przedstawienia, ale co ty z tymi pryszczami chcesz wystąpić? No, mam bardzo dobre lekarstwo. Już to kiedy gdzieś tak? Już byś myślała, że już zniknął? Nie wiem, niedługo. Ech, jak chcesz spróbować, to się zapisz. Ale ja wątpię, że ci zniknął. No już tak nie wątpię. <laughs> Ja się nie zapisuję. No i zapisz się. Ja miałam być królową. A co jak on nie będzie główną postacią? Potrzymasz? Tak. Okej. Swój numer telefonu napisz. Mhm. Okej, 6, 6, 9, 7, 7, 6, 5, 8. I imię. Rosalia P. A nie. Rosalia N. Nownicy.
Nownicy? No tak, mam nazwisko Nownicy. Nownicy? No, Nownicka. A na imię Rosalia? Tak, Rosalia Downicka. Okej. A jak się nazywasz? Ja się nazywam Martyna Sienkiewicz. Martyna Sienkiewicz? Rosalia Nowniczka? Okej. Chcesz poznać dyrektorkę? Tak. Dziwne to było. Mhm. Potrzymaj. Dzień dobry. Dzień dobry. Pani jest dyrektorką? Nie, jestem. Jestem jedną z nauczycielek. Okej, skąd pan jest? O, ja jestem ze Stanów. Tam jest dyrektorka, jak chcesz porozmawiać. O, dzień dobry. Dzień dobry. Ale ładnie pachnie. Tak. Widzę, że masz. Przyszłaś zwiedzić swoją szkołę? O tak. Dam ci tutaj zapisy. Proszę, usiądź. Twój podpis, jeszcze potem twoich rodziców poproszę. Dobra. Okej. Dziękuję. Chcesz może herbaty? O, bardzo bym chciała. Dziękuję. <coughs> Dziękuję. Bardzo dobra herbata. O, dziękuję. A jak ten pies ma na imię? O, to jest... <laughs> Ona się... Ładną pani ma tutaj miejscówkę. O, też mi się podoba. Taki widok. No, fajny. Ja muszę iść. Do widzenia. Za 2 tygodnie szkoła. O, jak tam? Mili wszyscy. No, fajnie.